Strzałka na forty. Dzień dobry. Czyli wszystko na dobrej drodze. A niedaleko stąd, jak się schodzi, to jest trakt carski, że tak. O, i tu właśnie to jest ten fort. Tu jest, moi drodzy, bunkier. O.
A widzisz, jest. Tam
Tu jest bunkier. Opa.
Tam wysokie te schody pierdolę.
Tak to wygląda.
A ten beton ma 100 lat, albo już więcej.
No.
A dzisiaj wybudują most i za 50 lat się wylatuje.
To są takie wyloty na powietrze. Wszystko zbrojone, moi drodzy.
Albo strzelnice.
Albo strzelnice.
No.
Ale dodatkowo jeszcze. O. Tutaj, moi drodzy, jeszcze jest taka informacja. Jest napisane: Traktor artyleryjski Waligóra. Piękny bunkier. O, i tak ja właśnie widziałem na filmiku, że tej kłódki tutaj nie było, ale my nie będziemy sobie tutaj pozwalać.
<laughs> No to nasze towarzystwo tutaj się już...
Ale akurat nie było tej kłódki, dlatego tam ten, kto nagrywał to na YouTubie, to sobie wszedł, nie?
No to może ktoś z tego towarzystwa był. To jest ta droga chyba.
To chyba można wrócić, nie?
No. Tam widzisz, tam jest ośrodek.
Moi drodzy, ja już będę kończył. Będę szukał rodzinki, bo oni na dole zostali się.
Aha. Aha.
Do zobaczenia.
Dobra. Do widzenia. Do zobaczenia.